Jeżeli kiedy spostrzegł ładną kobietę, zakładał binokle, aby przypatrzeć się jej. Ale że robił to flegmatycznie, więc zwykle spotykał go zawód. Ten jegomość był to pan Tomasz.
I nieraz myślał, że się na niej wiele rzeczy zmieniło. Toż samo ulica Miodowa pomyśleć by mogła o nim.
Kto czyta?
No, wszyscy czytają i to, i to wspaniałe, że wszyscy czytają. A osobiście bardzo się cieszę, że wiele młodzieży było, bo to takie właśnie jest zachęcające. I prosiłem też, by zachęcali rówieśników do czytania i zasłuchiwania się właśnie w czytanie, by tym właśnie też, też za namową pary prezydenckiej właśnie czytać i przekazywać właśnie, by jak najwięcej właśnie społeczeństwo polskie czytało.
I nieco wyszarzały cylinder.
Jegomość miał twarz rumianą, szpakowate faworyty i siwe, łagodne oczy. Chodził pochylony.
A jakie są pana preferencje literackie?
O, bardzo skomplikowane. Powiem tak, że e, ja lubiłem na przykład poezję Bolesława Leśmiana. Mógłbym długo mówić dlaczego, ale chcę powiedzieć może krótko. E, nie wiem, czy to wszystkim się spodoba, ale dlatego, że on poszukiwał w słowie takiej możliwości podróżowania e, w czasie. E, chciał poznać więcej niż to, co widzimy tylko. Szukał recepty na długowieczność i na wieczność w słowie, w warstwie słownej, bo jeżeli popatrzymy na naszą kulturę, do, z której wyrastamy, to mówi się, że na początku było słowo i wszystko zaczęło się od słowa, więc on spekulował, żeby tym słowem zajść tam, gdzie nas nie było, tak? I trochę mu się to udało. Myślę, że jak nikomu w literaturze. To, to, to po pierwsze. Natomiast lubiłem też Samuela Becketta.
Dzień, godzina, zwierzę, dzień.